Dwudziesta seria spotkań P G N I G Superligi Piłkarek Ręcznych gościmy dzisiaj w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie M K S Piotrcovia podejmować będzie M K S FunFloor Perłę Lublin. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Szykuje się bardzo ciekawe spotkanie. Trawczyńska pięćdziesiąt jeden. Już sędziowie sygnalizują grę pasywną. Dogranie do skrzydła. No i Królikowska ze skrzydła ładnie. Ależ tutaj błąd nie upilnowały Klonowski, ale ta nie trafia w doskonałej okazji. Jest bramka kontaktowa, Roszak. Achruk do skrzydła. No i jest skuteczne trafienie ze skrzydła. Dobre dogranie na koło, ale myli się Szynkaruk. Więckowska jeszcze raz do Anastazjo. Roszak, tam walka na kole, przepychanki, a Szynkaruk zdobywa swoją trzecią bramkę. I znowu świetnie, szybko w odpowiedzi Roszak. Uwaga, na środku yy, rozegrania na lewej Jureńczyk, na prawym Stanisławczyk, ale znowu Piotrcovia bije głową w mur. Od dłuższego czasu stanęła na tych sześciu bramkach i w końcu Trbowicz. Więckowska, Roszak, Pietras, Więckowska i jeszcze raz do skrzydła. A Szynkaruk jest dzisiaj niesamowita. Skutecznie Jureńczyk i koniec pierwszej połowy, a więc dziewięć do szesnastu. Takim wynikiem kończy się pierwsza połowa. Zobaczymy, czy w drugiej Piotrcovia będzie w stanie nawiązać walkę. Roszak, Roszak do końca skutecznie. Romana Roszak, jej piąta bramka. Sobecka, ale znowu straciła na timingu ta akcja. Drażek do skrzydła, dobre zagranie, jest trafienie. To Świerczek była ustawiona na skrzydle. Uwaga, złe podanie. Ale jeszcze piłka dla Piotrcovii. Sobecka skutecznie. Druga bramka Lucyny Sobeckiej. Uwaga. Trawczyńska, potężny rzut w samo okienko. Achruk. Roszak. Więckowska. Więckowska, jest bramka. I już jedenaście bramek przewagi. Uwaga, dobre dogranie na koło, ale nie zdobywa bramki Sylwia Klonowska i Lublinianki w natarciu. Roszak do Achruk i ta z łatwością zdobywa bramkę. Pierwsze dzisiaj trafienie Kingi. Drażyk.
Uwaga i dobre dogranie do Klonowskiej. Zagrajek do skrzydła, jeszcze efektownie chciały zagrać. Tatar i jest bramka. Adriany Tatar. Czy jeszcze Piotrkowia zdąży? Drażyk nie, bo Wdowiak broni. No, ciekawe, czy dzięki temu zapewni sobie tytuł M V P. Świetny występ Pauliny Wdowiak. Gdybym mógł, to bym oddał zapewne głos właśnie na nią. Paulina Wdowiak, tak jest, nie mogło być inaczej. Bramkarka M K S-u FunFloor Perła Lublin zdobywa nagrodę M V P dzisiaj. Teraz to wszystko. Dziękuję Marc- za uwagę, Marcin Muras. Zapraszam na kolejne spotkania, bo już niedługo w emocjach będą kolejne spotkania z P G N I G Superligi piłkarzy ręcznych. Teraz to wszystko. Dziękuję za uwagę. Marcin Muras.